Jesteśmy właśnie w drodze nad jezioro Van. Wyruszyliśmy z miasta Trabzon. Byliśmy bardzo blisko granicy z Gruzją i chcieliśmy wjechać już do Gruzji, natomiast pogoda popsuła nam plany. Jednak to wybrzeże północne jakby jest takie troszeczkę mniej przewidywalne, tam pogoda może czasem się zepsuć. Według prognozy ma padać około 3 dni, więc stwierdziliśmy, że no nie będziemy jechać w deszczu i zwiedzać w deszczu, bo to nie o to chodzi. I chcieliśmy wyruszyć w stronę jeziora, które jest również piękne. I zobaczcie, <laughs> gdzie się wdrapaliśmy. Jesteśmy na wysokości 2409 metrów nad poziomem morza. Jeszcze 90 metrów i bylibyśmy na szczycie na Rysach. <laughs> No przepiękna droga, generalnie kamperem spokojnie dacie radę tędy przejechać. No jest trochę pod górkę na początku, bo to trzeba właściwie z zera podjechać na jakieś 1400 metrów. To trochę wdrapywania jest, ale później widoki są, zobaczcie, no przecudowne. Jesteśmy na takiej przełęczy Bayburt il Siniri, <laughs> tak to się nazywa. To jest jakoś około 80 km przed Erzurum, taką miejscowością. Tam jedziemy też, chcemy sobie zwiedzić meczet. No i będziemy kierować się w kierunku właśnie tego jeziora Van. No, także polecamy, bo trasa jest przepiękna, super widowiskowa, no mega, mega, wygląda to wspaniale.
Ta w Rumunii jest przereklamowana.
No tutaj, słuchajcie, tutaj nie ma nikogo generalnie, nie? Tam w Rumunii są wszyscy na tej trasie fogarskiej, <laughs> a tutaj jest też zarobiście wysoko i bardzo pięknie malowniczo. Także polecamy.
No, próbowaliśmy wczoraj w deszczu, ale
No ale ja już miałem generalnie, jak to się mówi, mokre gacie, no bo było naprawdę już tak, wiecie, padał deszcz, mgła i robił się już zmrok, więc stwierdziliśmy, że nie, to nie na nasze nerwy.
ciemno
No i wróciliśmy się z powrotem do tego miasta Trabzon, tam przekimaliśmy się i dopiero rano ruszyliśmy już na trasę, bo rano za dnia spoko, nie ma najmniejszego problemu, ale tam jak wjeżdżaliśmy na te 1400 metrów, to w pewnym momencie temperatura spada do 13 stopni. Dacie wiarę?
i były dzikie psy.
No takie naprawdę mega dzikie, takie nie takie dzikie bezdomne na plaży, tylko takie, które jechaliśmy kamperem i one na naszego kampera zaczęły się rzucać, nie?
Nie takie te, co na plaży są milutkie, tylko
<laughs> Chciały gryźć koło.
No, także polecamy tą traskę, bo spokojnie taką alkopą jak nasza dacie radę i każdym innym.
Na razie, jak na razie jest super, nie? Nie wiemy, co jest dalej.
No, już myślę, że już wyżej nie wjedziemy chyba, nie?
No.
Będziemy teraz zjeżdżać. Dobra, do zobaczenia, pa! Jesteśmy w mieście Erzurum. Przyjechaliśmy tutaj pozwiedzać. Miasto położone powiedzmy środkowo-wschodniej części Turcji, dość wysoko, bo na 1950 metrów nad poziomem morza. No i to miasto już takie bardziej, widać, że wschodnie, bo sporo tutaj, że tak powiem, kobiet nosi już te swoje stroje, burki są właściwie całe pozasłaniane. Wchodziliśmy do meczetu, oczywiście Aga ubrała sobie szmatkę na głowę, ale już sukienka była za krótka i już zwracali na to uwagę. Także no takie bardziej już powiedzmy to miasto jest no powiedzmy religijne, no może tak to nazwijmy, ortodoksyjne.
No. Ortodoksyjnie.
Zwiedzamy tutaj meczet i zamek, który jest tak bardzo malowniczo położony na wzgórzu. Miasto duże, bo mieszka tutaj ponad 360 tysięcy ludzi. Już czuć ten ruch i zgiełk. Ale fajnie, ludzie dobrze nastawieni do turystów.
Zaparkowaliśmy, nie?
Podjechaliśmy naszym karawanem, już przyszedł Turek, mówi, że on też ma karawanę, ale taką, wiecie, na blaszaku i tam coś po turecku opowiada. Zaprosiliśmy go do środka, pooglądał, pocieszył się, mówił, o kurde, ale super. <laughs> Oczywiście po turecku. Podziękował, był bardzo uprzejmy, no i poszedł, także spoko.
Tam jest jakiś budynek.
No, a widoki są bardzo ładne, zobaczcie, o, jesteśmy na wzgórzu zamkowym.
Liczące ponad 360 tysięcy mieszkańców miasto położone w północno-wschodniej części Turcji, Erzurum leży około 200 km od granicy z Armenią, z którą od zawsze związane było także kulturowo. Już w starożytności miasto zamieszkane było przez Ormian i do początków XX wieku, kiedy tereny te objęto czystkami etnicznymi, było przez nich zdominowane. Obecnie miasto jest jednym z większych ośrodków ekonomicznych, uniwersyteckich, a także turystycznych. Oprócz zabytkowej, pochodzącej z XIII wieku medresy, turystów przyciąga również pobliski ośrodek narciarski. Ośrodek ten jest uznawany za najlepszy dla zaawansowanych narciarzy w całej Turcji. Około 200 metrów na południe od medresy znajdziemy trzy grobowce seldżuckie. Wyróżniają się przede wszystkim ornamentami przedstawiającymi symbole zwierząt. Grobowce te są datowane na XII wiek, tak przynajmniej twierdzą uczeni, natomiast tablice informacyjne głoszą, iż pochodzą one z XIV wieku.
Boją się.
Czego się boją?
No, kiarpena.
Ludzie!
Matko, no ale dlaczego oni nachodzą na nas?
Co tu się dzieje?
Patrz na tam są.
Halo, proszę państwa, proszę się rozejść.
Dokładnie.
Patrz, ale nie wkurzaj go, bo on się już patrzy tak spod łba.
Patrz, tam są jeszcze.
Jezu, ale niech oni nie trąbią, oni się zwierzaczki przestraszą.
Patrzcie, tam są nawet.
Ale nie
Ale jak my przejedziemy?
no w ogóle.
Widzicie?
Siema.
Idziemy za krówkami.
Boże, ty mój.
Jezus, krowy.
One mają to gdzieś w ogóle.
Krowy!
Aleluja.
Ale Rafał, nie zjeżdżaj tak na lewo, no co ty robisz? Patrz, ten mały w ogóle nie. O, patrz, wkurzył się. <laughs> Nie trąb na nich, bo mogą się przestraszyć i tego bym nie trąbiła. Wszyscy na nich trąbią.
To możemy też za to.
A czemu oni wyszli na łąkę?
Bo chcą. To jest ich teren, oni mają prawo.
<laughs>
Są u siebie.
I nawet kupowali drogę.
Okupowali drogę?
No. Ale mama!
Na koniu popyla.
Ale mówiłam jechać na Belcik, to nie... Uważaj, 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 bo coś mu zrobisz.
Nic nie zrobię.
No, przestań, uszkodzisz go.
Mama! Mama, powiem ci tak. Bo krówki...
Tu są kamienie, nie jedź tędy.
Patrz, patrz, zapylają za tym, widzisz gościu na...
Nie widzę. A jest!
I on jest za nim.
On nie przegania na drugą stronę, żeby szli na hajzę.
A, bo oni tam mieszkają.
Gdzie?
No tam, gdzie te budowa.
A no?
Aleluja.
Patrz, a ta w ogóle jest samotna.
Ale one powolutku dążą do celu.
Samotna.
Dotarliśmy już nad jezioro Van. Zobaczcie na jego ogromny bezmiar i bezkres. Dzieciaki myślały na początku, <laughs> że dalej jesteśmy nad morzem. Jezioro jest naprawdę kolosalne i ogromne. Woda w nim jest słona. Droga tutaj z wybrzeża zajęła nam około 2 dni. Wyruszyliśmy w poniedziałek, dotarliśmy we wtorek rano, także nie, ta droga nie jest najgorsza. Momentami są jakieś tam, powiedzmy, trudniejsze podjazdy. No i chcemy na razie eksplorować jego północną część, bo droga po stronie północnej prowadzi tak jakby wzdłuż wybrzeża i jest bardziej widokowa. No, także ruszamy, jedziemy sobie pooglądać jeziorko.
Jezioro Van to największe i najgłębsze jezioro w całej Turcji. Jest również największym na świecie jeziorem sodowym. Woda w zbiorniku jest bardzo słona, o niespotykanie wysokim stopniu zasadowości. Z racji tego, że woda w jeziorze posiada dużą ilość soli sodowych, a w głównej mierze sodę, to nie nadaje się ona do picia. Ma metaliczny posmak i wydaje się być śliska. Co ciekawe, dla lokalnych mieszkańców woda ta jest idealnym zamiennikiem środków czystości. W jeziorze żyje tylko jeden gatunek ryb z rodziny karpiowatych, który doskonale przystosował się do życia w tych nietypowych warunkach. Jezioro ma powierzchnię ponad 3,5 tysiąca km2. Ma około 120 km długości i 450 metrów głębokości. Powstało w wyniku erupcji wulkanu Nemrut około 200 tysięcy lat temu. Van oddalone jest od granicy Iranu o 100 km, a z nad brzegu jeziora możemy dostrzec w oddali ogromną górę Ararat. Kilka lat temu na dnie jeziora Van zostały odkryte ruiny ormiańskiego zamku sprzed 3000 lat. Prawdopodobnie ten zamek został zbudowany przez cywilizację Urartu. Z regionu Van pochodzi wyjątkowa i najrzadsza rasa kotów tu mieszkających. Koty z Van uwielbiają nurkować, mają wręcz szczególną umiejętność pływania i wcale nie boją się wody. Dodatkowo mają charakterystyczne futro, które szybko obsycha z wody oraz nie posiada puszystego podszerstka. Ich kolejną szczególną cechą są oczy w dwóch innych kolorach. Jedno jest w kolorze niebieskiego, a drugie zielonego.
Malownicze wodospady Muradiye są położone tuż przy głównej drodze wiodącej z Van do Dogu Bayazid. Według ormiańskich legend jest to miejsce, gdzie był biblijny raj. Wody wodospadu wpadają do jeziora Van. Wodospady mają około 10 metrów wysokości i tworzą niewątpliwie malownicze i bajkowe miejsce, a można je podziwiać zarówno z góry, jak i z dołu. Jest to miejsce często wybierane na urządzanie pikników i odwiedzają je zarówno turyści, jak i miejscowa ludność. Wodospady są naprawdę piękne, ale musicie się liczyć z tym, iż w sezonie jest tu bardzo dużo ludzi.
Ale to jest tak jak Rafał. O patrz, jaki gyrosik Rafał. Pitoliłbyś. Hello! My friend, go. Caravan, go.